Hej, w tym nagraniu pokażę Ci, jak wygenerować dodatkowe minimum sześćdziesiąt tysięcy złotych do Twojego studio treningu personalnego za pomocą naszego nowego hybrydowego modelu prowadzenia studio w dwanaście tygodni lub krócej. Ten model wspólnie wypracowaliśmy z Kacprem Kozakiem, który jest właścicielem studio treningu personalnego w Rzeszowie. Kacper w przeciągu ostatnich dwunastu tygodni wygenerował trzysta dwadzieścia pięć tysięcy złotych przychodu do własnego studio, a co najlepsze, nie przeprowadził ani jednej jednostki treningowej przez ten czas. Dzięki temu modelowi nie tylko Kacper osiąga świetne rezultaty, są to również nasi inni klienci, których wspólnie prowadzimy. Oczywiście wywiady oraz wyniki wszystkich klientów możesz znaleźć na naszym kanale na YouTubie oraz na Instagramie, a teraz opowiem Ci o kilku z nich. Jest to chociażby Maciek, który w przeciągu naszych dwunastu tygodni współpracy wygenerował osiemdziesiąt jeden tysięcy złotych, zatrudnił czterech nowych trenerów, podniósł ceny z siedemdziesięciu do stu czterdziestu złotych, a przede wszystkim mocno zmienił swoje podejście do prowadzenia biznesu. W efekcie studio zarabia pieniądze, a Maciek może skupić się na swojej rodzinie. Kolejnym przykładem jest Damian, który przez rok współpracy przeszedł drogę z dziesięciu tysięcy złotych miesięcznie do ponad sześćdziesięciu tysięcy złotych miesięcznie generowanych przez zespół jego trenerów. No i na sam koniec trener Piotrek, który zwiększył ceny ze stu na trzysta trzydzieści złotych za godzinę za pomocą naszego modelu hybrydowego. Tutaj Piotrek pochwalił się, że sprzedał dwanaście treningów za cztery tysiące złotych oraz zatrudnił asystentkę do obdzwaniania kontaktów i obsługi social media, dzięki czemu w jeden dzień umówiła mu trzy konsultacje, a on może skupić się mocniej na rozwoju swojego biznesu. Zanim przejdę do konkretnego procesu, który pozwala naszym klientom osiągać takie wyniki, powiem Ci, dlaczego jeszcze nie osiągnąłeś takich wyników. Posłużę się tutaj przykładem książki Mit Przedsiębiorczości, w której autor opowiada, że osoby, które rozwijają biznesy w swojej branży, zbyt bardzo skupiają się na technicznych aspektach tego biznesu, a zbyt mało pracą nad daną firmą. I chodzi mi tutaj o to, że często wygląda to w ten sposób, że osoba, która chce założyć studio treningowe albo już to studio treningowe posiada, uznała, że ok, jestem dobrym trenerem, więc teraz założę studio i będzie wszystko hulać jak należy. I często problemem takich osób jest to, że zbyt bardzo skupiają się na tych podstawach, które tak naprawdę większość osób na dobrym poziomie ogarnia, czyli właśnie dobry sprzęt do studio, umiejętności trenerskie, jakieś tam umiejętności marketingu i sprzedaży. I to, uwierz mi, naprawdę każdy, kto chce założyć swoje studio, posiada. To jest taka totalna podstawa. I większość osób, które właśnie posiada własne studia, własne biznesy, nie tylko w tej branży, ale też w innych branżach, zbyt mocno skupia się na tym całym procesie, a zbyt mało skupia się na procesie, który tak naprawdę jest najistotniejszy w rozwoju biznesu, czyli na zmienianiu ciągłym swoich przekonań, na zarządzaniu zespołem, tworzeniu nowej oferty, na budowaniu wizji tego biznesu przede wszystkim, na odpowiedniej alokacji swoich zasobów, czyli w momencie, kiedy Możesz w tym momencie zarobić sto pięćdziesiąt złotych za trening personalny, a możesz też w tym momencie poedukować się na temat prowadzenia studio treningowego, jak zatrudniać nowych trenerów czy coś w tym stylu. Większość osób alokuje swoje, swoje zasoby w krótkoterminowy zysk, przeprowadzenie treningu czy w zrobienie czegokolwiek w tym kierunku, a zbyt mało czasu poświęcają na to, co długoterminowo pozwoli im rozwinąć swoje studia. Dobra, koniec tego gadania, przechodzimy do konkretów, ale zanim pokażę Ci ten cały system, który dla Ciebie przygotowałem i wytłumaczę, o co w nim chodzi, to powiem Ci też, dlaczego ten system działa i dlaczego mamy z tego tak zajebiste efekty. Podstawa, od której zaczynamy, to jest przede wszystkim to, że pomagamy rozwijać dochodowe studia treningowe. To znaczy specjalizujemy się w tym, doskonale rozumiemy Twoje potrzeby, doskonale rozumiemy to, co robisz, jak działa Twoje studio, jakie masz koszty miesięczne, jak wygląda Twój proces pracy i tak dalej. Dzięki temu udało nam się zaplanować właśnie hybrydowy model prowadzenia studio, tak aby ułatwić Ci rozwój Twojego studio, który wygenerował ponad cztery miliony dwieście siedemdziesiąt tysięcy sprzedaży w przeciągu ostatnich dwóch lat dla naszych klientów, którzy sprzedają właśnie treningi personalne. Dodatkowo posiadamy społeczność właścicieli studio treningowych, dzięki czemu, tak jak wcześniej mówiłem, doskonale rozumiemy, jak działa Twój biznes, jakie masz problemy, potrzeby, jakie masz wyzwania na co dzień i dzięki temu, że my doskonale rozumiemy, jak Ci pomóc, też jesteśmy w stanie zaplanować Tobie wizję, jak może wyglądać Twój biznes, ponieważ mamy już klientów, którzy osiągnęli te efekty, już mają odpowiednio zaplanowane procesy, zespół, który już pracuje, przeszli te wszystkie problemy, błędne przekonania i tak dalej. I jesteśmy w stanie Ci teraz powiedzieć, co krok po kroku musisz zrobić, aby dojść do takich wyników, do jakich doszli nasi klienci. Czyli to, na czym się skupiamy przede wszystkim, to wyznaczenie Tobie wizji, jak może wyglądać Twoje studio, następnie konkretne wyznaczenie celów oraz planu działania. Pierwszą rzeczą, zanim w ogóle zaimplementujemy ten cały system, który pozyskuje klientów, jest to, że poprawiamy ofertę i zwiększamy Twój zysk na każdym pojedynczym kliencie. Chodzi o to, że w momencie, kiedy Ty na ten moment masz przykładowo sto złotych za trening personalny, albo nawet dajmy sto dwadzieścia złotych za trening personalny. Często takie osoby, które są początkujące, też nie do końca wiedzą, jak zatrudniać trenerów, jak ich odpowiednio wyszkolić, jak ogólnie przeprowadzić ten cały proces. Często mają takie przekonanie, że muszę zapłacić trenerowi tam, nie wiem, dziewięćdziesiąt czy sto złotych, bo inaczej odejdzie z tymi klientami i nie będzie chciał za, dla mnie pracować za tam, nie wiem, za czterdzieści czy za pięćdziesiąt złotych. Poprzez to masz taką mniejszą chęć do rozwijania swojego biznesu. Więc przede wszystkim w momencie, kiedy poprawimy Twoją ofertę, czyli zwiększymy u Ciebie ceny na przykład do stu pięćdziesięciu złotych, następnie pokażemy Ci, jak zatrudniać trenerów, jak ich szkolić, jak ten cały proces przeprowadzić, tak abyś nie musiał inwestować w trenera więcej niż sześćdziesiąt złotych za godzinę. Na samym początku równie dobrze będzie zainwestować pięćdziesiąt złotych.
to wtedy masz sto złotych marży na pojedynczym treningu personalnym, dzięki czemu chętniej budujesz zespół i zamiast tak naprawdę po miesiącu współpracy zapchać sobie grafik i nie mieć już możliwości rozwoju za bardzo, ze względu na to, że już pracujesz po dziesięć dwanaście godzin dziennie, tak jak często to bywa w przypadku osób, które pomagają również rozwijać studia treningowe. Pomagamy Ci ułożyć proces sprzedaży tak, abyś mógł automatycznie oddelegowywać klientów do swoich trenerów, dzięki czemu masz też więcej czasu na rozwój swojego biznesu i poprawę tego całego systemu. Powiedziałem o tym ze względu na to, że to są takie totalne fundamenty, od których trzeba zacząć, zanim w ogóle zaczniesz implementować jakikolwiek system marketingowy, czyli musisz mieć konkretną wizję, jak chcesz, aby wyglądało Twoje studio w przeciągu następnych trzech miesięcy. Musisz mieć konkretne cele oraz plan działania, a następnie Twoja oferta, Twoje zyski, marże na tym, co robisz i ogólnie cały system działania Twojego studio powinien być tak dopracowany, żeby w Twojej kieszeni zostawało jak najwięcej. Wtedy dopiero możemy implementować system marketingowy. No i też tak na sam koniec wspomnę, że w-, jeśli tego po prostu nie zrobimy na samym początku, to Twój biznes będzie niczym domek z piasku, czyli bardzo szybko jest w stanie legnąć. Dobra, załóżmy, że mamy już te fundamenty opracowane, masz już konkretną strategię działania. Następnie puszczamy reklamy sponsorowane na Facebooku oraz na Instagramie, które trafiają regularnie do nowych klientów. Problemem tutaj w tej branży jest często to, że właśnie pozyskują klientów z polecenia, przez co nie mają takiej regularności w pozyskiwaniu nowych klientów. Czasem przyjdzie dwóch klientów z polecenia, czasem przyjdzie trzech, czasem nikt nie przyjdzie, a puszczając kampanię reklamową na Facebooku oraz na Instagramie masz pewność, że chociaż kilku klientów miesięcznie zawsze się do Ciebie zgłosi i zawsze skorzysta z Twoich usług. Następnie z zainteresowanymi osobami przeprowadzamy rozmowę telefoniczną, podczas której zadajemy kilka pytań i sprawdzamy, czy jesteśmy w stanie tej osobie pomóc. W momencie, kiedy ta osoba będzie zainteresowana naszą pomocą, zapraszamy ją na trening wdrożeniowy, który jest płatny sto pięćdziesiąt złotych w górę. I tutaj kolejnym problemem, które ma, który mają właściciele studio treningowych, jest to, że nie biorą opłat za ten pierwszy trening wdrożeniowy, przez co muszą inwestować w kampanię reklamową tak naprawdę z własnej kieszeni i przez to no, nie opłaca im się to aż tak mocno. W momencie, kiedy u naszych klientów stosujemy sto pięćdziesiąt złotych bądź też więcej, ponieważ niektórzy mają też dwieście złotych za taki trening wdrożeniowy, to Twoje studio posiada taką bezpłatną, płatną reklamę, dzięki czemu tak naprawdę nie wykładasz tych pieniędzy na reklamę z własnej kieszeni, tylko te pieniądze za treningi wdrożeniowe opłacają Ci właśnie reklamy. Dzięki temu chętnie reinwestujesz zyski, ponieważ tak naprawdę im więcej wydasz na reklamę, tym tak naprawdę więcej treningów wdrożeniowych uda Ci się umówić, a reklama jest tak naprawdę u Ciebie wtedy za darmo.
I następnie po tym treningu wdrożeniowym przedstawiamy temu klientowi no, ofertę współpracy. Często sprzedajemy też takie pakiety dłuższe, trzymiesięczne. Dzięki temu tak naprawdę klient zostawia od razu w Twoim biznesie zdecydowanie więcej pieniędzy i możesz je od razu reinwestować w rozwój swojego biznesu. No i dzięki temu, że zaplanowaliśmy ten proces w taki sposób, inwestujesz złotówkę, wraca do Ciebie dwa, pięć lub dziesięć złotych, dzięki czemu możesz dalej reinwestować w rozwój swojego biznesu. Dodatkowo przez cały okres trwania kampanii reklamowej osoby, które zgłaszają się do Ciebie na rozmowę telefoniczną oraz trening wdrożeniowy, są podgrzewane poprzez wiadomości S M S czy wiadomości e-mail, gdzie publikujemy opinie Twoich zadowolonych klientów, dzięki czemu budujemy markę eksperta w Twoim mieście. Jest to mega istotne, ponieważ kolejnym problemem, który pojawia się u naszych klientów, jest to, że dużo osób zaczyna kopiować ich działania w momencie, kiedy widzi ich wyniki i te osoby często również puszczają reklamę na Facebooku i na Instagramie i klienci za bardzo nie wiedzą, kto jest ekspertem, a kto nie. Dlatego rozgrzewamy właśnie klientów poprzez nasz system marketingowy, aby z większym prawdopodobieństwem osoby, które zgłaszają się do kampanii reklamowych, przyszli do naszych klientów, a nie do konkurencji. Tutaj widzisz, że u Kacpra udało się umówić aż dwadzieścia osiem treningów wdrożeniowych, każdy opłacony z góry po sto czterdzieści dziewięć złotych w przeciągu trzydziestu dni. Tutaj w okresie e, tak naprawdę już letnim to był czerwiec i co dało mu łączną kwotę na poziomie cztery tysiące sto siedemdziesiąt dwa złote, co mógł zainwestować w kampanię reklamową na Facebooku. Okej. A więc cały system już poznałeś, wiesz, jak to mniej więcej wygląda. Teraz powiem Ci, dlaczego to jest najszybsza droga do rozwoju. Nasz system buduje Twoją markę zdecydowanie szybciej niż polecenia. Wiele osób, które zbudowało swoje studia treningowe, które są na ten moment dochodowe, często budowały swoją markę bardzo powoli, właśnie głowa po głowie, głowa po głowie. Każda osoba właśnie przyprowadzała kolejną osobę, ale niestety trwa to bardzo długo. Nasz system pozwala Ci rozwinąć swoje studio znacznie szybciej, ponieważ działa dwadzieścia cztery na siedem i nie bierze żadnych urlopów, czyli tak naprawdę Twoi potencjalni klienci widzą Twoje studio cały czas. Kolejna rzecz, która jest w tym systemie po prostu piękna, to im więcej zainwestujesz, tym więcej jesteś w stanie zarobić. No niestety z poleceniami nie ma tak, że im bardziej się postarasz, tym chętniej klienci Cię będą polecać. Oczywiście no coś w tym jest, ale nie do końca, nie? Nie do końca tak to działa. Tutaj w przypadku naszego systemu im więcej zainwestujesz w reklamę, tym więcej osób się też do ciebie zgłosi i tym więcej jesteś w stanie pieniędzy zarobić, więc tak naprawdę tutaj nie masz limitów, jeśli chodzi o to, ile jesteś w stanie zarobić, a z poleceniami ten limit prawdopodobnie gdzieś tam jest. Kolejną rzeczą jest przykład z książki Esencjalista, gdzie autor mówi o tym, że Dużo osób, które nie osiąga wyników, często skupia swoją energię na bardzo wielu różnych działaniach, które nie do końca dają efekty. Dzięki temu, że nasi klienci osiągają już bardzo dobre wyniki, jesteśmy w stanie dać Ci gotową ścieżkę, która pozwoli Ci na błyskawiczny rozwój i skupianie się tylko i wyłącznie w stu procentach na rzeczach, które tak naprawdę dają Ci najszybszy rozwój w najkrótszym czasie. Kolejną rzeczą jest to, że regularnie monitorujemy Twój progres. Dużo osób, z którymi rozmawiam na co dzień, które prowadzą własne studia, nie znają totalnie swoich liczb, nie wiedzą, ile mają klientów, po jakich stawkach, ile zarabiają i tak dalej, i tak dalej. Jest to mega ważne, ponieważ sam doskonale wiesz, że jeśli twoi podopieczni mierzą swoje postępy, liczą kalorie, ważą się, to osiągają efekty znacznie szybciej. Więc to, co robimy, to też mierzymy progres twojego studio i z miesiąca na miesiąc patrzymy, jak się rozwija. A teraz powiem Ci o problemach i blokadach mentalnych, które mieli nasi klienci przed poznaniem systemu. Nie będę tutaj wszystkich opisywał, ponieważ e, tak naprawdę możesz sobie je przeczytać, mniej więcej przemyśleć, o co w nich chodzi. Chciałem tutaj przede wszystkim powiedzieć o jednym z nich. Jest to to, że często osoby, które chcą rozwinąć swój biznes, biorą agencje marketingowe do pomocy i myślą, że samo to, że puszczą reklamę w social media, wystarczy, żeby rozwijać swój biznes, a nie do końca tak to działa i już Ci tłumaczę dlaczego. Często w momencie, kiedy korzystasz z usług agencji marketingowej, która totalnie nie specjalizuje się w Twojej branży, nigdy nie poznała smaku prowadzenia własnego studia, oni za bardzo nie rozumieją Ciebie, Twoich problemów, Twojego biznesu, tego, z czym się zmagasz, tego, tego co sprzedajesz, nie rozumieją, jak działają treningi, jak działa prowadzenie studio, jak zatrudniać trenerów, jak się z nimi rozliczać, jaką ofertę dawać i tak dalej. I przez to, że oni nie ogarniają za bardzo tego, też nie potrafią ci dać konkretnego planu działania, wyznaczyć tobie konkretnych celów oraz nie masz dokładnej wizji, jak to powinno wyglądać, przez co w twojej głowie jest chaos, nie masz wiary w siebie oraz w system agencji, więc brakuje tych solidnych fundamentów, o których cały czas mówię i które są najistotniejsze w tym całym procesie. Dodatkowo często nie zwracają w ogóle uwagi na to, ile zostaje ostatecznie w twojej kieszeni, przez co masz słaby zysk z takich współprac i nie do końca chcesz posiadać zespół, ponieważ po co mieć zespół, którego się nie opłaca utrzymywać i więcej czasu i energii marnuje posiadanie tego zespołu niż tak naprawdę korzyści masz z tego, że ten zespół posiadasz. Więc tak jak mówię, brakuje tutaj takich solidnych fundamentów, zanim w ogóle zaczniecie puszczać jakiekolwiek kampanie reklamowe, zanim zaczniecie współpracę. Istotne jest to, żeby te fundamenty zostały przepracowane, zadbane i dopiero wtedy można lecieć ze współpracą i osiągać konkretne wyniki. No, ale już co do samego procesu, to zwykle wygląda to prawie tak samo. No i tutaj jest właśnie duże prawie, bo nie wygląda totalnie to tak samo jak w naszym systemie. Często puszczają reklamę na Facebooku, na Instagramie, właśnie potem jest rozmowa telefoniczna, z tym, że nie pokazują totalnie, jak wykonywać właśnie te telefony, aby umawiać płatne treningi wdrożeniowe. Zwykle jest tak, że właśnie te treningi wdrożeniowe są bezpłatne, darmowe, za pięćdziesiąt, sto złotych, przez co przyciągasz dużo osób, ok, dużo osób przychodzi do ciebie, ponieważ masz tanio, ale niekoniecznie wystarczającą, wystarczająca ilość ludzi kupuje od ciebie, nie? No i właśnie tutaj jest taka, myślę, że duża różnica, ponieważ my się bardziej skupiamy na jakości osób, które przychodzą na te konsultacje, czyli wolimy, żeby przyszło do nas dziesięć osób po sto pięćdziesiąt złotych i kupiło z tego na przykład dziewięciu klientów, niż żeby na konsultację nam przyszło trzydzieści osób na darmową konsultację i z tego też było tak naprawdę dziewięć sprzedaży. No bo lepiej jest wykonać dziewięć sprzedaży mniejszym nakładem czasu i wysiłku, niż wykonać te dziewięć sprzedaży, robiąc trzydzieści bezpłatnych konsultacji dla osób, z czego większość osób ci tak naprawdę zawraca dupę, nie? No i dlaczego o tym mówię? Mówię też o tym, ponieważ w momencie, kiedy bierzemy pieniądze za pierwszą konsultację, to ta kampania, tak jak wcześniej mówiłem, jest bezpłatna. W momencie, kiedy tych pieniędzy nie bierzemy albo bierzemy małe kwoty za te pierwsze treningi, za te pierwsze spotkania, to wtedy płatna reklama jest dla ciebie kosztem, przez co boisz się inwestować większych kwot na zasadzie dwóch tysięcy, trzech tysięcy, czterech tysięcy złotych w reklamę i twój biznes nie rozwija się tak szybko, jak by mógł. Dodatkowo, często w momencie, kiedy właśnie nie masz zbudowanych tych konkretnych fundamentów, czyli ten zysk, który trafia do twojej kieszeni, jest najniższy, często to, co zarobisz ze współpracy z taką agencją, pochłania tak naprawdę koszt twojego studia, trenerów, których zatrudniasz, koszt obsługi tej agencji, reklamy i przykładowo wydajesz na to wszystko w przeciągu miesiąca dziesięć tysięcy złotych, do twojej kieszeni trafia dziesięć tysięcy złotych, więc tak naprawdę to, co zainwestowałeś, no to to do ciebie wróciło i tak naprawdę kręcisz się w kółko. A co najgorsze, w momencie, kiedy nie widzisz z tego konkretnych rezultatów i wyników, uważasz, że agencje marketingowe nie działają i boisz się podjąć kolejną próbę, więc no masz mniejsze szanse na to, że w końcu trafisz na odpowiednią osobę, która ci w odpowiedni sposób pomoże rozwinąć twój biznes. Kolejną rzeczą, która jest delikatnie inna, znowu mówię w cudzysłowie delikatnie, bo to jest bardzo duża różnica, to jest to, że inne agencje marketingowe nie kładą totalnie nacisku na to, żeby budować twoją markę eksperta w twoim mieście jako osobę, która posiada najwięcej opinii, najwięcej e, tak naprawdę zadowolonych klientów. I mówię tutaj o tym, ponieważ w momencie, kiedy puszczamy same reklamy, ale nie mamy na ten moment zbudowanych tych takich podstaw, że wchodzimy do ciebie na profil na Facebooku, na Instagramie i widać, że po prostu ten profil tętni zadowolonymi klientami, metamorfozami, opiniami, jest naprawdę tego mnóstwo. Wtedy efekty z takiej kampanii reklamowej też są zdecydowanie gorsze, więc też jest istotne to, aby nie tylko patrzeć tu i teraz na pozyskiwanie nowych klientów, ale również istotne jest to, aby długoterminowo budować markę w twojej okolicy. Dobra, teraz pytanie, u kogo to nie zadziała. Nie zadziała to przede wszystkim u osób, które chcą działać samodzielnie, nie chcą zatrudniać ludzi do zespołu, nie chcą oddawać klientów, ponieważ boją się, że trenerzy odejdą z tymi klientami i tak naprawdę nic im nie zostanie.
U osób, które nie mają opinii i efektów klientów, czyli jeśli dopiero zaczynasz, zrobiłeś dopiero kurs trenera personalnego albo dopiero otworzyłeś swoje studio i dopiero obsłużyłeś, nie wiem, pięciu czy dziesięciu klientów, niestety to nie zadziała u ciebie. Nawet dobry marketing nie obroni słabej pracy. Potrzebujemy tutaj naprawdę osób, które są bardzo dobre w tym, co robią, ale potrzebują tylko i wyłącznie małych zmian, które pozwolą im osiągnąć lepsze rezultaty w ich biznesie. Jeśli lubisz też dawać różne wymówki na takiej zasadzie, że w twoim mieście to nie zadziała, że na sto procent klienci ci więcej nie zapłacą i tak dalej, nie chcesz brać odpowiedzialności na siebie na zasadzie takiej, że twierdzisz, że to tylko i wyłącznie wina kontaktów, które dostajesz od agencji marketingowych, a nie patrzysz na to, że ty jesteś chujowy w sprzedaży, że tak powiem sobie dość przyjemnie, no to niestety, ale też nie osiągniesz wyników. No i ostatnia rzecz, osoby, które wolą inwestować w sprzęt i kursy trenerskie zamiast w rozwój biznesu. Często spotykam się z taką sytuacją, że ktoś kupuje jakąś dojebaną nową bieżnię za trzydzieści koła do studio, a potem jak mówimy, ile kosztuje nasza współpraca, to mówi, że o, nie mam pieniędzy, bo zainwestowałem trzydzieści koła w bieżnię, nie? No i wtedy się łapię za głowę i mówię, ja pierdolę. Ach, no, oczywiście to nie jest tak, że nie możesz sobie inwestować w swoją bieżnię, tylko najpierw zainwestuj w marketing, sprzedaż, w to, żeby mieć klientów, mieć pieniądze, za które możesz, które możesz zreinwestować w swoją bieżnię, czy tam jakiś lepszy sprzęt do studio, czy tam kursy trenerskie dla swoich trenerów, cokolwiek. Najpierw zarabiasz pieniądze, inwestujesz w marketing, sprzedaż, rozwijasz swoje studio i dopiero potem inwestujesz w sprzęt, kursy trenerskie i tak dalej. Nigdy na odwrót. Na ten moment szukamy osób, które posiadają minimum jednego trenera w zespole, mają miejsce na dwudziestu do trzydziestu nowych klientów w przeciągu następnych dwunastu tygodni oraz mają rozwojowy sposób myślenia i otwartość na zmiany. Jeśli jesteś taką osobą, kliknij link w opisie i zobacz, jak jesteśmy w stanie Ci pomóc rozwinąć Twoje studio do wyników takich, jakie pokazywałem powyżej. Elo.